Pani Janeczko, proszę nam opowiedzieć, jak Państwo świętowaliście dawniej obchody trzeciego maja.
To znaczy przed wojną podstawówka, która mieściła się w Ksawerowie, co prawda w trzech budynkach, ale była. Boisko szkolne było w tym miejscu, gdzie obecnie jest ośrodek zdrowia. Tam y, mieściła się jedna klasa, no ale tam było ogólnie boisko szkolne. I tam świętowaliśmy, akademie były w związku z rocznicą Konstytucji trzeciego maja. Były przez nauczycieli takie okolicznościowe kilka słów powiedziane, no i śpiewaliśmy piosenkę, która była wtedy bardzo popularna. To było: Witaj majowa jutrzenko, świeć naszej polskiej krainie. Uczcimy Ciebie piosenką, która w całej Polsce słynie. Witaj maj, trzeci maj, dla Polaków błogi raj. Witaj maj, trzeci maj, dla Polaków błogi raj. Wolność sparta na oświacie i równość w obliczu prawa, to nam rokowała, bracie, trzeciego maja ustawa, witaj maj i tak dalej. Po prostu to były, to są takie wspomnienia z dawnych, przedwojennych lat. Ja wtedy chodziłam do podstawówki, z tym, że zaczęłam podstawówkę nawet sześciu pełnych lat nie mając, choć teraz się dziwnie jakoś z tymi sześciolatkami różne są dyskusje. <clears throat> No a skończyłam podstawówkę w trzydziestym dziewiątym roku, urwało się, prawda? Ale już miałam cztery klasy zaliczone. Także tyle.
Dziękujemy bardzo za te wspomnienia i dziękujemy również za przybycie. Jest Pani tutaj najważniejszym honorowym gościem dla nas. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.